Porządkiem. Witam serdecznie radnych, witam pana wójta, panią wicewójt, panią skarbnik, panią sekretarz, kierownika referatu i będziemy obradować według przedstawionego porządku obrad. Stwierdzam kworum, obrady są prawomocne, sesja jest transmitowana, nagrywana. Przypominam o ochronie danych osobowych i przystępujemy do realizacji porządku dzisiejszych obrad. Przechodzimy do punktu drugiego. Podjęcie uchwały w sprawie uchwały budżetowej Gminy Rewal na rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Zapraszam sprawozdawcę.
W uchwale dokonujemy zmian po stronie wydatków bieżących majątkowych. W dziale transport łączność zwiększamy kwotę dotacji dla powiatu gryfickiego na organizację publicznego transportu zbiorowego oraz wprowadzamy kwotę tytułem rozliczenia wydatków związanych z przebudową ciągu dróg gminnych
Recording in progress.
w miejscowości Śliwin. Zwiększamy też wydatki
Recording stopped.
Zwiększamy też wydatki w dziale bezpieczeństwo, ochrona publiczna, bezpieczeństwo publiczne, ochrona przeciwpożarowa. Tutaj dotyczy to przekazania środków do Związku do Rzecza Parsęty na dofinansowanie zadań inwestycyjnych i zakupów inwestycyjnych. A zmniejszamy wydatki w dziale też drogi publiczne gminne oraz w dziale kultura i ochrona dziedzictwa narodowego. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Proszę o stanowiska komisji.
Stanowisko Komisji Strategii i Rozwoju jest pozytywne.
Stanowisko Komisji Społeczno-Oświatowej jest również pozytywne.
Proszę o wyświetlenie treści uchwały. Zgodnie z wyświetloną treścią uchwały przystępujemy do głosowania nad projektem uchwały.
Łukasz, Łukasz.
Nie wyskoczyło mi jeszcze.
Zakończam, stwierdzam ważność głosowania nad projektem uchwały. Za przyjęciem uchwały głosowało trzynastu radnych, wstrzymujących się brak, przeciw brak, obecnych trzynastu radnych. Uchwała została podjęta. Przechodzimy do punktu trzeciego porządku obrad. Podjęcie uchwały w sprawie udzielenia pomocy finansowej powiatowi gryfickiemu na zadania związane z organizacją publicznego transportu zbiorowego. Zapraszam sprawozdawcę.
Udziela się z budżetu gminy Rewal pomocy finansowej powiatowi gryfickiemu z przeznaczeniem na pokrycie części wydatków związanych z organizacją publicznego transportu na linii komunikacyjnej Płoty-Pobierowo. Pomoc finansowa zostanie udzielona w formie dotacji celowej z budżetu gminy Rewal na dwa tysiące dwudziesty piąty rok w wysokości sześćdziesiąt osiem tysięcy sto sześćdziesiąt trzy złote i jeden grosz. Szczegółowe warunki zostaną określone w umowie zawartej między powiatem gryfickim a gminą. Dziękuję.
Dziękuję. Proszę o stanowiska komisji.
Stanowisko Komisji Strategii i Rozwoju jest pozytywne.
Stanowisko Komisji Społeczno-Oświatowej jest również pozytywne.
Zgodnie z wyświetloną treścią uchwały przystępujemy do głosowania nad projektem uchwały. Zakończam, stwierdzam ważność głosowania. Za przyjęciem uchwały głosowało trzynastu radnych, wstrzymujących się brak, przeciw brak, obecnych trzynastu radnych. Uchwała została podjęta. Przechodzimy do punktu czwartego porządku obrad. Wolne wnioski i zapytania. Zapraszam. Nie ma pytań. Czy pan wójt chce zabrać głos?
Tak, tak na zakończenie, tak na zakończenie.
Proszę.
Jako że jest ostatnia sesja już w roku dwa tysiące dwudziestym piątym, chciałem złożyć Państwu życzenia na ten nadchodzący dwa tysiące dwudziesty szósty rok, aby było w nim dużo radości, pomyślności dla Państwa, przede wszystkim dużo zdrowia, bo jak jest zdrowie, to, to już jest wszystko, tak? I podziękować, podziękować Państwu za, za to, że przez ten rok dwa tysiące dwudziesty piąty podejmowaliśmy te trudne zadania, te trudne wyzwania, tak? Mam nadzieję, że mieszkańcy są z tego zadowoleni. No i też chciałbym Państwu życzyć dużo cierpliwości do wójta, tak? Bo to trzeba mieć rzeczywiście dużo cierpliwości ten dwudziesty, na ten dwudziesty szósty rok, bo przed nami kolejne wyzwania, kolejne działania na rzecz zaspokojenia potrzeb naszych mieszkańców, i tych infrastrukturalnych, i społecznych, kulturalnych, sportowych, także naprawdę sądzę, że ten dwudziesty szósty rok, jak spotkamy się za rok, to też będziemy dobrze, dobrze wspominać, bo nasza gmina, jak Państwo widzicie, no jest takim dużym frontem inwestycyjnym, inwestycyjnym i mam nadzieję, że, że te wszystkie zadania, o których tutaj mówimy, zostaną bardzo przychylnie przyjęte przez mieszkańców, przez turystów, bo to też wszystko dla nich robimy. No i też Takiego, takiego poczucia życzę dla, pań, dla, dla Państwa, no, tej radości z tego, z tego, co robimy, bo nieraz może jesteśmy wewnętrznie nie zawsze do wszystkiego przekonani, ale mam, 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 jestem przekonany, że ten nasz odbiór zewnętrzny nieraz jest lepszy niż my, my sami nieraz o sobie tak e, myślimy i przede wszystkim, abyśmy nadal tworzyli tą wielką, jedną wielką rodzinę samorządową, e, którą też no, my jako te przedstawiciele tej e, rodziny działamy, podejmujemy te działania, aby one zawsze, zawsze były pozytywnie odbierane i żeby, żeby zawsze Państwu i mi też e, te dobro mieszkańców było na tym pierwszym e, miejscu. No i mam nadzieję, że ten rok dwudziesty szósty będzie to takim rokiem też dla Państwa e, dużych wyzwań, też dla Państwa wewnętrznie też e, takim pomyślnym rokiem, bo no i tego Państwu życzę dla wszystkich, jako dla radnych. Już współpracujemy drugi rok. Niedługo będzie połowa kadencji, także też będzie okazja jakiegoś podsumowania takiego wspólnego, a na razie cieszmy się, że kończymy wszyscy cali zdrowi ten dwudziesty szósty rok w tych naszych zamierzeniach i, i te są namacalne dowody tej Państwa pracy w postaci, no mówię, tych wszystkich inwestycji, tych rzeczy, które robimy, które, o których tutaj mówimy. No nieraz jest ciężko, bo wiadomo, budżet nie jest z gumy, ale mam nadzieję, że w kolejnych latach ta gmina będzie się zmieniała tak dynamicznie jak do tej pory, bo to też jest du-, duże wyzwanie, aby coś po sobie, proszę Państwa, zawsze zostawić, tak? Jak ta każda kadencja dołoży, dołoży jakiś element do tej dużej infrastruktury, to jestem pewny, że, że gmina Rewal zawsze będzie tak w takiej czołówce tych gmin rozwijających się w Polsce. Tego Państwu i sobie życzę też na zakończenie tego dwa tysiące dwudziestego piątego roku, tak, dwudziesty piąty rok. Ja przepraszam, taka, taka mała jakaś retrospekcja, jestem tu od dziewięćdziesiątego czwartego roku w tym samorządzie, no i zawsze tworzyliśmy wielkie rzeczy, tworzyliśmy, tworzyliśmy no, no duże wyzwania, e, które tutaj, e, prezentowaliśmy i mam nadzieję, że też my wszyscy, e, będziemy nadal podtrzymywać tą dobrą pasę, e, bo jesteśmy w dobrym miejscu, e, w dobrym takim położeniu, mamy wspaniałych mieszkańców, wspaniałych przedsiębiorców i tylko czerpać z tego, e, satysfakcję i też, e, i też taką dużą pomoc. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Czy jeszcze ktoś z Państwa radnych chciałby zabrać głos? Nie widzę. Wobec tego do tych życzeń pana wójta dołożę. Niech ten nowy, nadchodzący rok otworzy przed nami samo dobro, spokój, radość, poczucie, że jesteśmy we właściwym miejscu i dosięgowym roku. Zamykam obrady dwudziestej pierwszej sesji Rady Gminy.
Dziękuję.